Żeby zorganizować dziecku dobrze czas w domu, trzeba zadbać o odpowiednie zabawki do tego. Szczególnie rodzice poszukują gier rodzinnych, gdzie będą mogli rodzice wraz z dziećmi bawić się. Poszukują również zabawek kreatywnych, które pobudzą wyobraźnię dziecka. Gdy mówimy o zabawach kreatywnych, rodzice wybierają zabawki typu puzzle bądź gry dla całych rodzin. Chętnie wybierają gry na zasadzie quizów, gdzie trzeba odpowiadać na pytania, przy czym dziecko i rodzice również uczą się nowych, fajnych rzeczy. Możemy tutaj wymienić na przykład grę Było sobie życie, gdzie jest bardzo poszukiwana w ostatnim czasie. Z gier kreatywnych myślę, że możemy wymienić również Scrabble, Monopol. To są gry takie już standardowe, które od wielu lat są na rynku i dalej cieszą się dużą popularnością. Jeżeli chodzi o zabawki, które są przeznaczone dla dzieci i rodziców, nie ma ograniczeń w sumie. Wszystko zależy od wyobraźni rodzica i dziecka. Jeżeli rodzic umie się fajnie bawić z dzieckiem, myślę, że super poradzi sobie również z zabawką, która jest przeznaczona dla dzieci do 3 lat. Klienci odchodzą już od zabawek, które dzieci się samodzielnie bawią, wolą spędzać czas razem z nimi, więc wybierają takie zabawki, które mogą wykorzystać również przy zabawie z dzieckiem. Warto z dzieckiem spędzać czas i bawić się z nim, by budować więź rodzinną. Jeżeli bawimy się z dzieckiem, spędzamy z nim dużo czasu, dziecko jest bardziej otwarte dla nas i bardziej nam ufa. I żeby nie stracić zapału przy zabawie, myślę, że trzeba wybrać taką zabawę, w którą lubiliśmy się bawić w czasie swojego dzieciństwa, czyli w coś, co sprawiało nam największą radość. Jeżeli lubiliśmy grać w gry, to wybierzmy grę. Nie wybierajmy rzeczy, z którymi sobie nie poradzimy albo które nas w ogóle nie bawią.